Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowe, ciekawe rzeczy z AliExpress. Linki do wszystkich produktów jak zawsze możecie znaleźć w opisie filmu. Jeśli coś Wam się spodoba, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Także bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! Co można podarować osobie, która ma już dosłownie wszystko i nie wiemy, na jaki prezent się zdecydować? Nic. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Wystarczy zakupić innowacyjny produkt przedstawiony na filmie. Teraz, aby nic komuś nie dać, trzeba to nic zamówić. Jest to wypełniona powietrzem kulka zapakowana w zgrabne opakowanie. Na odwrocie możemy znaleźć opis, z którego wynika, że jest to idealny prezent dla osoby, która posiada już wszystko, dlatego nikt nie powinien być rozczarowany, gdy go otrzyma. Pewnie każdy kojarzy znaną ze szkolnych czasów zabawę, polegającą na wystrzeliwaniu papierowych pocisków za pomocą długopisu czy innej tuby. Ten półautomatyczny blaster strzela, jak łatwo się domyślić, wilgotnym papierem toaletowym. Nie musisz martwić się przeżuwaniem kolejnych pocisków, gdyż montowana jest tutaj cała rolka, która jest stopniowo wciągana do specjalnego pojemnika, a następnie zwilżana wodą. Powstałe kulki mogą szybować na odległość nawet dziewięciu metrów. Przed Wami ogromne białe majtki z czerwonymi wykończeniami. Wyjątkowo nietypowa bielizna dla osób posiadających cztery nogi lub przedmiot, dzięki któremu możemy w dość zabawny sposób wyznać swoje uczucia drugiej połówce. Do zestawu nie jest dołączona instrukcja, ogranicza cię tylko Twoja wyobraźnia. Tak, nie musisz zakładać okularów, takie coś naprawdę istnieje. Nie wiadomo, jak używać tych majtek w użyteczny sposób, ale w sekcji komentarzy powinniście znaleźć kilka porad. To oryginalne trzymadło sprawi, że każda impreza stanie się o wiele przyjemniejsza, gdyż będziesz miał wszystkie swoje ulubione napoje zawsze pod ręką. Przedmiot przypomina trochę kaburę, jednak nie trzymasz w nim pistoletu, ale puszki i butelki z napojami. I to kilka naraz. Możesz być pewny, że nikt nie podkradnie ich bez twojej wiedzy. Jak widać, pas swobodnie montuje się w okolicy bioder, a do tego jest bardzo wygodny i z całą pewnością dość użyteczny. Niektórzy właściciele czworonogów spotkali się pewnie z dziwną opinią, że ich pies kształtem przypomina trochę parówkę. Teraz możecie sprawić, żeby wyglądał jak hotdog. Wystarczy przymocować ten gadżet do naszego pupila, a następnie zapiąć rzep, aby wszystko trzymało się na miejscu. Biorąc pod uwagę dosłowne tłumaczenie nazwy tej potrawy, czyli gorący pies, takie przebranie z pewnością przyciągnie uwagę wszystkich przechodniów. Ta nietypowa linia odzieży obejmuje kilka wariantów, które sprawią, że nasz pies będzie wyglądał stylowo, albo może apetycznie.
O ile lalki wystarczą małym dzieciom do zabawy, to aby przekonać nastolatków, potrzeba czegoś więcej. Może warto postawić na wersję anatomiczną, w której widoczne są wszelkie narządy wewnętrzne klatki piersiowej i jamy brzusznej. W zestawie znajduje się wszystko, czego potrzebujesz. Można go łatwo zdemontować, jednak przy ponownym montażu zaleca się zachowanie odpowiedniej kolejności, aby na stole nie pozostały żadne organy. Kieszonkowy zestaw narzędzi wielkości karty kredytowej. Brzmi kusząco, prawda? Znajdziecie w nim aż dwadzieścia dwa przybory o różnych funkcjach, które świetnie sprawdzą się w nieoczekiwanych sytuacjach. Jest na przykład pilniczek do drewna, haczyki do połowu ryb, malutki trójząb, szydło czy penseta. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli zaczynasz swoją przygodę z survivalem, taki zestaw jest idealny dla początkujących. Jedynym minusem jest wielkość i grubość narzędzi, więc lepiej nie zapuszczać się z nimi do prawdziwej dżungli. A oto gadżet, o którego istnieniu pewnie nie miałeś pojęcia, a mianowicie temperówka do warzyw. Jest to po prostu kilkukrotnie powiększona wersja przedmiotu znanego ze szkolnej ławki. Zasada działania jest prosta. Wbijasz warzywo w temperówkę, wyostrzasz je, a w zamian otrzymujesz skrawki o ciekawych kształtach, które możesz używać na przykład do dekoracji potraw. Oczywiście jest to tylko jedno z zastosowań, ostateczny wybór należy wyłącznie do Ciebie. Nie jest żadną tajemnicą, że niektórzy mężczyźni mają genetycznie zdeterminowaną skłonność do nadmiernego porastania włosami na całym ciele. Specjalnie dla nich stworzono więc ten specjalny drapak. Nie tylko przynosi on ulgę i pozwala pozbyć się uczucia swędzenia, ale przy okazji dokładnie wyrywa wszelkie włosy znajdujące się na powierzchni pleców. Jest to świetne rozwiązanie dla osób, dla których posiadanie owłosienia akurat w tym miejscu jest powodem dyskomfortu i niezadowolenia. Urządzenie posiada dobrze przemyślany kształt, który pozwala dotrzeć we wszelkie zakamarki. Drewniane wykałaczki są wykonane właśnie z tego materiału, nie dlatego, że jest to tanie i wygodne, ale po to, by były one bardziej miękkie niż zęby. Zapobiega to niepotrzebnym uszkodzeniom naszego uzębienia w momencie, gdy zdenerwowani próbujemy wyciągnąć uparty kawałek jedzenia. Ten przedmiot to całkowicie metalowa, bo wykonana z jednego ze stopów tytanów, składana wykałaczka. Co prawda niezbyt nadaje się ona do czyszczenia zębów, no chyba że jesteś naprawdę odważny, ale świetnie sprawdzi się, gdy z jakiegoś powodu potrzebujesz cienkiego, ostrego przedmiotu. A oto specjalna gąbka służąca do plątania włosów, dzięki której na twojej głowie pojawi się coś w stylu dywanu wykonanego ze sprężyn. Najlepiej sprawdza się przy krótkich włosach, które są lekko zwilżone i pokryte żelem do stylizacji. Wystarczy wykonać kilka okrężnych ruchów, najlepiej w tym samym kierunku, aby otrzymać ekstrawagancki efekt. Nie jest to zbyt skomplikowana czynność, więc każdy powinien sobie z nią poradzić.
Wszystkie osoby, których rodzice lub współlokatorzy są przeciwni posiadaniu jakichkolwiek zwierzaków w domu, mogą się teraz zaopatrzyć w tą psią poduszkę. Aby wyrobić kilka osób, możesz po prostu umieścić ją w dowolnym miejscu w swoim domu, zrobić zdjęcie i rozesłać je wśród swoich znajomych, bo prawdopodobnie nie odróżnią go od żywego czworonoga. Efekt gwarantowany. Oczywiście przydałoby się odpowiednio wykadrować i upiększyć nasze zdjęcie, aby zwiększyć szansę powodzenia tego planu. Ten przenośny, kompaktowy kompresor powietrza jest w stanie wydmuchać wszystkie okruchy z klawiatury lub oczyścić dawno niesprzątaną szafkę z warstwy kurzu. Obsługa jest bardzo intuicyjna, wystarczy nacisnąć przycisk i gotowe. Wewnątrz urządzenia znajduje się bardzo mocny silnik o mocy trzydziestu trzech tysięcy obrotów na minutę, co gwarantuje prędkość wydmuchiwanego powietrza porównywalną z prędkością wiatru podczas burzy. Producent mówi, że jest to dwadzieścia osiem metrów na sekundę, więc nawet najmniejsze pyłki nie mają szans. Problemem jest dosyć wysoka cena. Niech nie zniechęci Was wygląd tego wynalazku, przypominający trochę średniowieczne narzędzia tortur. Tak naprawdę jest to zestaw do łatwej i szybkiej stymulacji szyi. Ten dosyć nietypowy masażer przymocowuje się do drzwi, po czym wkłada w niego głowę i pociąga za linę. Producent zapewnia, że jest to idealny zakup dla osób zmagających się z silnymi bólami szyi. Jednak myślę, że ten ból musiałby być ogromny, żebym odważył się skorzystać z tego urządzenia. Producenci słuchawek najpierw sukcesywnie zastępowali modele z przewodami tymi bezprzewodowymi, po to, by teraz produkować do nich specjalne uchwyty. Jeżeli boisz się zgubienia swojego egzemplarza bezprzewodowych słuchawek, możesz zaopatrzyć się w ten silikonowy drucik, który łączy je ze sobą i zapobiega nieoczekiwanemu wypadnięciu z uszu. Niektórzy użytkownicy podkreślają jednak, że taki wynalazek raczej podważa całą ideę bezprzewodowych słuchawek. Jeśli ktoś myślał jednak o takim rozwiązaniu, to teraz ma je na wyciągnięcie ręki. Ten zestaw to świetny sposób na nudę towarzyszącą załatwianiu pewnych potrzeb w toalecie. Znajduje się w nim kilka egzemplarzy miniaturowych piłeczek oraz sam kosz do rzucania, dzięki czemu możesz doskonalić swoje umiejętności praktycznie w każdym miejscu. Biorąc pod uwagę wielkość standardowej łazienki, regularne trafianie do tego kosza nie będzie zbytnim wyzwaniem. Jeśli jednak powiesisz go w dalszej odległości, to zadanie może stać się bardziej problematyczne. Jeśli chciałbyś odtworzyć zderzenie Titanica z górą lodową, nie musisz wcale organizować tego przedsięwzięcia na oceanie, wystarczy szklanka i trochę wody. Używając tej formy do lodu możesz stworzyć jednocześnie cztery miniaturowe kopie góry, jak i samego statku. Jeśli chcesz, możesz nawet zmienić bieg historii i pozwolić Titanicowi spokojnie dopłynąć do celu. Wszystko zależy od ciebie.
Fidget spinner już jakiś czas temu wyszedł z mody, a na jego miejsce pojawiła się inna odstresowywująca zabawka. Jest to mała świnka wykonana ze specjalnego materiału, dzięki któremu po upadku na podłogę lub uderzeniu w ścianę zamienia się w mokrą plamę, by po chwili wrócić do swojego pierwotnego kształtu. Oprócz tego możesz ją po prostu gnieść w rękach, gdyż jest bardzo przyjemna w dotyku, a przy tym nie brudzi rąk. Kolejna dziwna rzecz, którą możecie znaleźć na AliExpress. Przed Wami trytowy breloczek. Innymi słowy jest to lampka atomowa, która świeci nieprzerwanie przez dziesięć lat i nie potrzebuje do tego zasilania. Ogólnie rzecz biorąc nie jest to najbezpieczniejszy przedmiot, więc jeśli już musicie go kupić, to radziłbym obchodzić się z nim ostrożnie. Dodam jeszcze, że lepiej nie trzymać breloka w kieszeni spodni, gdyż promieniowanie może niekorzystnie wpłynąć na pewne części ciała. Jeżeli twój zwierzak lubi być fotografowany i aspiruje do zostania gwiazdą Instagrama, to koniecznie musisz zaopatrzyć się w ten gadżet. Są to okulary, które nie służą jednak do korekcji wzroku, ale urozmaiceniu sesji zdjęciowych. Ich rozmiar jest dobrze dopasowany, więc nadadzą się zarówno dla kotów, jak i małych psów. Jeśli chodzi o stabilność, dość dobrze trzymają się na pyszczku pupila, nawet gdy ten próbuje je strącić. Nie tak wiele czasu, bo raptem kilka lat minęło od momentu, w którym dziewczyny dowiedziały się o istnieniu specjalnego urządzenia sprawiającego, że ich usta stają się puszyste i pełne w zaledwie minutę. Działa ono podobnie jak odkurzacz, jednak jego moc jest zdecydowanie mniejsza, więc nie pozostawia żadnych niepożądanych śladów. Przyssawkę przykłada się do ust, które po jej oderwaniu zyskują pożądany kształt. Najważniejsze jest, by dokładnie wymierzyć miejsce przyłożenia, by wargi powiększyły się równomiernie. Na koniec specjalna tarcza do szlifierki kątowej, która podobno ma zastępować piłę łańcuchową i służy do cięcia drewna. Co prawda na pierwszy rzut oka może wydawać się, że ten dysk może konkurować z produktami Stihla, jednak próba przecięcia grubszych sęków zazwyczaj kończy się fiaskiem, szczególnie jeśli używamy tanich szlifierek pozbawionych mechanizmu chroniącego przed zakleszczeniem. Wydaje się, że producenci tego wynalazku nie do końca przemyśleli swój pomysł. To już niestety koniec tego filmu. Jeśli Ci się podobał, to zostaw kciuka w górę i nie zapomnij napisać w komentarzu, który z pokazywanych produktów jest Twoim zdaniem najciekawszy. Dzięki wszystkim za oglądanie do końca, do usłyszenia w kolejnym filmie.